Siemanko, siemanko. Z nami kolega znowu po raz kolejny. Dzisiaj sobie zagramy w Brawl Stars tak jak zawsze, tylko że nową postacią Darrylem. Tą, co w wcześniejszym filmie odblokowaliśmy. Zapraszam do oglądania. Zaczynamy. Ty, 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 ty. No zaczynaj, no. Czwarta. Lecimy tu. Lecimy na środek. Jakby nie umiem za bardzo grać Darrylem, ale myślę, że mi wyjdzie. Kieł. Moje. Moje, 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 nie twoje. Tam jest, tam jest, tam jest. Broczek. Brocuś, brokołek. Daj mi ją. Dobra. Ja zabiłem. Dawaj jeszcze raz. Okej. Nic nie zrozumiałem, ale okej, pa. Dobra. Lecimy. Mam 244 chromatyczne. Rozłączamy się, pik. Lecimy troszkę powbijać tych chromatycznych na grze solo. Na Darylku. No. Nie wiem, co mam powiedzieć. Nudzi mi się. Nie mam co robić w domu. Dobra. Czwarta rano, CBS. Ale nie no. Wtedy ze Stardropa mi taka kupa wypadła. Nie ze Stardropa, tylko z mega świni. Do dziś to pamiętam. Wcale nie nagrywam tego na zapas. Ej, dobra, ataku, lecimy, no ładuj się, no. Spadajcie! Ty, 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 ty. Ale ją porobiłem.
Luis. O nie, Edgar. Ale widać, że on nie umie grać tym Edgarkiem. Aha! No ale bez sensu, ja nawet minuty nie zagrałem w tej rundzie. Już wygrałem. No, czasami zwycięstwo samo do ciebie przychodzi. Niedługo odblokujemy nową postać. Ty, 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 ty. Ty, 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 ty. No chodź no. No coś się uciekasz. Patrz, jak nią lecę. Giń. Tam jest ból. Ból, ból. To jest fajny nul. Gdy go masz, to jesteś cool. Cool. Ból, ból. To jest fajny nul. Gdy go masz, to jesteś cool. Dawać mnie tą skrzynkę. O nie. Czyżby to Rosa i ona mnie sojusz z tamtym? Nara. O nie, zginę! Ból, ból, to jest fajny nul. Gdy go masz, to jesteś cool. No czemu nie mogłem? Chodź tu, chodź tu. Chodź tu, kurde, nie uciekaj mi. Mnie tu, chodź tu! Nie! Co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? Nie wytrzymam. O, nareszcie ją zabiłem. Ez, wygraliśmy łatwiutko. Dobra. Klikamy dalej i ile? 80 dostałem. Odblokowuje nam się to. 16 chromatycznych kredytów. To dostajemy 70 tych. 58 ten. Ten 40 tych dostanę. To będę miał już 300.
Ten króciutki film. No, ale teksty, jak zdobyłeś Cornelius OP, 20 ranga, a tam security. Dobra, lecimy jeszcze jedną rundeczkę, czy tam parę rundeczek jeszcze. Trzeba zrobić jeszcze parę rundeczek jeszcze. Trzeba zrobić jeszcze. Dobra. Dzięki, Barley. Dawaj. Dobrze. Dobrze, piesiu. Chodź tu, Gene! Nie. Maniek, nie pisz mi teraz. Nie podam wam numeru. Dobra, tu jest jeszcze. Pami Gale. Spadaj i samaj! Kill! My kill! No nie. To miał być my kill. Tam się ktoś wybił, tam ktoś będzie. Buster. Dawaj mnie tu, killa. <clears throat> Gdzie jesteś? O, koletka. Fajna miłość. Bum, bum, to jest fajny cool. Bum, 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 bum. Lecimy jeszcze rundeczkę. Lecimy jeszcze rundeczkę. Lecimy, walimy rundeczkę. I walimy tutaj kupeczkę. No. Jutro jak zawsze na 8 do szkoły. 50 tym razem. Więc nie aż tak źle. No chodź tu no, pieseczku. Au! Bierem to od Amaj. I samaj! I samaj! Padaj. Chodź tu, mnie tu. Chodź, Gena. Gena. Gdzie ty uciekasz? Co on robi? Wielkie starcie i wygraliśmy. Opłacało się ta godzina. O, dobra, lecimy jeszcze raz rundeczka.
Jak masz, to jesteś cool. Ból, ból. To jest fajny ból. Gdy go masz, to jesteś cool. Ból, ból. To jest fajny cool. Gdy go masz, to jesteś cool. Z Frankensteinem. I ten Frankenstein, ja mam z nim sojusz, patrzcie. On mnie nie będzie bić, kurde maniek. Jeszcze mi wiadomość głosem. Patrzcie, tak to się robi. I ginie. Nie wiedzieliście tego, bo ja wiedziałem. Już 5 dni. Chodź tu! Dobra, zabity. O nie, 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 nie. A nie, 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 nie. A, dalej jest OP. Dobra, wielkie starcie. Gdzie on może być? Mama, mama, mama. No nie chce mi się czekać. Tam jest. Boczek. No ale ja ci chcę dać killa. No chodź, ja ci killa chcę dać. O ty, pułapkę na mnie zostawiłeś. Już nie chciałem ci dać killa, bo widziałem tą pułapkę, to cię zabiłem. I zmieliłem na maślankę. <laughs> Ja żartuję, YouTube nie banuj mi tego filmu. Dobra, na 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 na. I lecimy tu, ostatnia rundeczka. Też tak macie, że mi się zadania domowego nie chce robić. Zawsze mi się nie chce robić. Tylko robię o tej szóstej. Nie no. No nie, no ty sobie ze mnie żartujesz? Ja cię tyle czasu już gonię. Pół minuty. Tyle runda trwa. Giń! Nie. A! No nie mogłem go zabić, mama. Mama pisze podanie o pracę. Chodź, chodź, chodź. Moja skrzyneczka. Moja walneczka. Nie!
Co ja zrobiłem? Po co ja go goniłem, jak on się sam zabił? Nie wiem, nie rozumiem czasami tych ludzi. Ile razem? No, 120, 120 i 24 chroma. Ja się z wami żegnam. Tak więc, a mam tu jakieś inne? Nie, dobra, papa.